Wcale, że nie. <laughs> Właśnie.
No właśnie, i na przykład ta taniec z gwiazdami z Gimperem, naprawdę to jakby... To był, jest doskonały przykład, jak niektórzy się zachowywali wobec Gimpera, ale nie powiem, że nie. Ja osobiście uważam, że o ile nie oglądam Tańca z Gwiazdami tak ogólnie, ogólnie, to tą edycję chcę zobaczyć ze względu na Gimpera, bo chcę zobaczyć, jak mu pójdzie, bo szczerze powiedziawszy ja mocno za niego kciuki trzymam.
Mhm. No też muszę sprawdzić, jak mu tam idzie, bo akurat ja, wiesz, Polsatem mam trochę mało wspólnego, głównie się oglądało Świat według Kiepskich, czy tam Rodzinę Zastępczą, a tak poza tym to wiesz, głównie pogodę się ogląda, nie na Polsacie.
Tea, ale ogólnie mówię, ja trzymam za niego mocno kciuki, bo uważam, że youtuber w Tańcu z Gwiazdami to jest trochę taki wyczyn jednak, że to jednak po pokazuje, że youtuberzy tak naprawdę mają życie, ale po prostu większość jest takich nieśmiałych, ani nie chce jakby, wiesz, próbować jakby nowych rzeczy.
I mo-
No Gimper jest dokładnym przykładem, że on próbuje nowych rzeczy i to widać po nim od razu. I to nawet ja przyznaję. I sam jakby chcę się trochę czasem nim inspirować w tych nowych zmianach, że jakieś tutaj coś tu pokombinuję i tak dalej.
no wiadomo, trzeba się rozwijać i iść do przodu, a nie stać w miejscu.
To jest prawda, to jest dokładnie prawda. Zgadzam się tutaj w stu procentach, podpisuję to obiema rękoma.
W sumie tak mnie teraz Gimper trochę zaciekawi, no muszę się chyba jego kanałem trochę zainteresować. Zobaczymy, jak będzie mi się oglądało.
Ja Gimpera szczerze powiem, że od kilku lat oglądam. Ja jeszcze go oglądam za czasów, gdy miał trochę taki inny content, ale ja szczerze oglądałem go tylko też przez pryzmat tego, że ja ogólnie ogarniam, co to jest czarny humor, a większość osób jakby u niego czegoś takiego nie ogarniała, bo często jak on mówił z jakąś satyrą, czy z sarkazmem, albo z ironią, to ludzie brali jakby jego słowa, jakby on mówił to na serio czasami, nie? I to jest takie przykre, że mentalność ludzka trochę spadła, że ludzie czasami myślą, to tak samo jakbym teraz powiedział przykładowo, nie?
Mhm.
Teraz daję przykład. Mateo Gaming to jest e, niewyżyty pawian i tak dalej. Że nie umie komentować ani nic w ogóle, hatfu na niego i tak dalej. Niech on pali gumę, nie? No to ty byś raczej to odebrał jako żart z moich ust, bo wiesz, że ja sobie lubię to tak poironizować.
No. No właśnie.
A, a niektórzy by to odebrali, jak ja bym cię celowo atakował, że weź, weź Mateo Gaming, on zaczyna dopiero na YouTubie, a ty, a ty, to tam się zamknij.
<laughs> No to by była niezła beka wtedy.
To przykładowo. Albo bym powiedział na przykład, Mateo Gaming to pawian z wodogłowiem głowy i co?
<laughs> O, to by był wtedy dym, kurde.
I ludzie by niektórzy wzięli to na serio.
<laughs>
Nie mówię, że z mojej widowni, ale mogłaby się zdarzyć taka, wiesz, pojedyncza grupka, która by to wzięła na serio, nie wiedzieć czemu.
No, no są po prostu tacy debile czasami, no nie ma co ukrywać.
Tak jest. Oh, man.
Trzeba nazywać.
Wiesz, co teraz zaczynamy za poziom?
No. No, dajesz.
Sanktuarium kamieni i ognia.
O, to super. Będzie wielka akcja.
Jedziemy z koksem. Dobra, to kontynuuj dalej, co chciałeś powiedzieć.
No, wiesz, no może czasami, wiesz, są tacy debile, no i no niestety trzeba się z tym pogodzić. Albo ignorować, nie wiem. Można bloka dać albo coś czasami.
Ta.
Ja to ci powiem tak, miałem kiedyś taką aferę z Minecraftem, że tam parę dzieciaków się zebrało i mi pisali, że Mateo, nagraj Minecrafta, wypromujesz się.
Ta. W, w ogóle śmieszna sprawa, nie?
Tak,
Bo e, w wersji na Dreamcasta tutaj jak oni przedstawiają, że e, masz wystarczającą ilość lumów i możesz przejść przez tą bramę, to w wersji na Dreamcasta jest zapętlona pierwsza e, cutscenka, gdzie Rayman ciągle wskakuje i jest ta se sekwencja z tym, że e, Rayman się pyta tych Tinsinów, czy oni są bardziej zorganizowani, a oni odpowiadają, że dopiero się organizują, nie? I to jest za każdym razem zapętlone, nie wiedzieć czemu.
może jakiś błąd mi się wydaje.
No.
No, teraz już mnie naprawdę w Ubisoftie nic nie zdziwi. <laughs>
No. I nawet fajna muzyka z Nintendo sześćdziesiąt cztery się tutaj odpaliła, nie powiem, że nie.
No niektóre nutki są nawet spoko, tak. Tylko muzyka jest taka najgorsza chyba z całej gry, jeśli mam być szczery.
Ja. E, uwaga, to jest labirynt, bla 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 bla, lepiej tutaj nie chodzić, bo dużo lawy jest. Ojejku, ale się boję, nie? Serio, jestem Rayman, a nie jakiś tutaj, kurde... E...
Jakiś strachajła.
Nie, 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 nie jakiś strachajła, tylko inaczej bym to powiedział. Jestem Rayman, a nie jakiś za zakapturzony zakapior.
Taka pior...
Ta.
Kurde, też sobie skojarzę z Asasynem.
Zakapturzone z zakapiory.
Tak.
I mamy tutaj złotą pieśń, jak widzicie, u góry jest. Trzeba ją zebrać. Bum, do góry. Brum. <clears throat>
No.
To co, bierzemy złotą pieśń, co?
Bierzemy, bierzemy. No, ten poziom jeszcze nie jest aż taki trudny, mi się wydaje. Tak jak pamiętam, jak grałem, to jeden z łatwiejszych poziomów.
Wiesz co? Trudność to może i nie jest jakaś taka szczególnie duża. Jedyne, co jest problemem, to długość tego poziomu.
No, jeden z dłuższych. Ja siedziałem już dobre dwadzieścia minut, jak grałem. To prawda.
To jest jeden z najdłuższych poziomów, a weź tutaj próbuj zrobić sto procent i zgub chociaż jednego luma. To jest po prostu już tragedia narodowa.
No, ja pamiętam, jak się denerwowałem, próbowałem ten poziom stuprocentowy, myślałem, że walę kontrolerem w telewizor.
O cholera.
<laughs> Normalnie jak w latach dziewięćdziesiątych, co?
O tak.
No. No niedługo powrócą takie nostalgiczne momenty, bo zaraz Crash wychodzi za trzy miesiące i będzie można trochę porage'ować, jak się coś trudnego trafi w wyścigu.
W ogóle mnie zastanawia odnośnie tego e, Team Racing, nie? Bo miałem taką rozkminę wczoraj z Justyną, jak gadałem.
No.
Swoją drogą pozdrawiam Justyna cię serdecznie, jak to oglądasz.
Ja też pozdrawiam.
Eee, miałem taką rozkminę, bo ciekaw jestem, czy oni wydłużą Adventure Mode, czy oni zostawią to na tych pięciu światach, bo wiadomo, licząc z Oxide'em, czy oni jakby zrobią te dodatkowe światy jeszcze, żeby wydłużyć tak trochę grę.
Myślę, że to jest pra- Myślę, że, myślę, że ogólnie to jest bardzo prawdopodobne, bo nawet jak patrzyłem na P S Store ostatnio ofertę Standard Edition, którą kupiłem, to się pojawiło, że będą trasy grywalne z Oxide'em i Oxide będzie też grywalny chyba w normalnej wersji. Kurde.
Oh shit, no to chyba będzie się coś działo.
No tylko tam chyba jest coś ekskluzywnego w tym, w Oxide Edition, to że będzie można mieć chyba awatara Oxide'a i jakieś tam specjalne kolory chyba dla niego, czy tam go-kart nawet będzie specjalny.
Będzie go-kart jego, będzie jego pojazd. W sensie jego pojazd, ten poduszkowiec, na którym on się tam, e, że tak powiem, czy nie wiem, ta, ta taka jeździ.
Tak. Jeździ.
E, będą skórki Cosmo Crasha i Cosmo Cortexa.
No, widziałem je. Widziałem, że...
Nie wiem jak one wy-, nie wiem jak one wyglądają, szczerze powiedziawszy.
Może znajdziemy gdzieś na internecie. Myślę, że znajdę, bo wiesz, śledzę Instagrama Crasha Bandicoota i Spyro, to myślę, że coś się pojawi na dniach.
A jest to bardziej niż pewne. Akurat, to jest prawda. I teraz od tego momentu, gdy zbieramy złote pięści, w sensie gdy zebrałem, bo w sumie to muszę nadmienić. Teraz w tych rundach bonusowych będą złote pięści.
Bardzo przydatna funkcja. Bo można teraz praktycznie raszować przez poziomy. Prawie że.
O lol, czekaj. Ale beka.
Co? Co jest?
Bo sobie tak zauważyłem, że przecież za Raymanem jest to takie przejście, nie? I co jest śmieszne, to to, że w wersji na N sześćdziesiąt cztery yy, musi się sekcja załadować, nie?
No.
Że praktycznie nie ma takiego płynnego przejścia jak w P C i w innych wersjach.
No, pamiętam.
I to jest dziwne dosyć, że oni tutaj zrobili specjalny ekran ładowania jeszcze do tego.
Może by się Nintendo sześćdziesiąt cztery by się spaliło, czy coś takiego, nie wiem.
Może by się za bardzo przegrzało, też szczerze nie wiem, bo nie wiem, nie wiem jak mocno jest N sześćdziesiąt cztery, szczerze ci powiem.
Z tego, co patrzyłem konfigurację sprzętową i, op- i opinię ludzi, to mówią, że niby Nintendo sześćdziesiąt cztery jest mocniejsze graficznie i sprzętowo, tylko kartridż oczywiście go ogranicza w stosunku do P S jeden.
Znaczy to tak, tylko że wiesz co, niektóre gry, powiem szczerze, że naprawdę dziwnie wyglądają na N sześćdziesiąt cztery. Na przykład Gexy wyglądają moim zdaniem, mają dziwny soundtrack w ogóle. Nie wiem, czy co się stało, bo mi się wydaje, że soundtrack z Gexa dwójki albo trójki lightowo by mógł pójść normalnie, a nie, nie musiałby być odtwarzany przez system.
Myślę, że to już jest problem, nie wiem, architektury Nintendo sześćdziesiąt cztery, że nie umiał na niej programować, nikt nie umiał, nie wiem.
Albo ludzie programując na N sześćdziesiąt cztery po prostu nie ogarnęli tej konsoli, no bo to też jest możliwe.
No, jest dosyć ciężka do ogarnięcia. Tak samo było w P S trzy, że wszystkie gry wyglądały lepiej na Xboxie trzysta sześćdziesiąt te multiplatformowe, a gorzej na P S trzy, nie? Było tak samo.
Ale jest jedna gra, która jest dosyć mocnym ekskluzywem na P S, znaczy na P S jeden, na N sześćdziesiąt cztery. I chyba będziesz wiedział, o jaką grę mi chodzi.
Super Mario sześćdziesiąt cztery pewnie.
Golden Eye.
A, to też. Właśnie.
Pamiętam, jak to u Gamera oglądałem. Fajna gierka to jest, szczerze powiedziawszy.
No, GoldenEye był, bardzo mi się podobał.
Ale szczerze powiem, szczerze powiem, że mam jednego zamiennika, którego ogrywałem kiedyś, a raczej mój tata ogrywał za dzieciaka.
Właśnie. Mhm.
To jest zero zero siedem, yy, coś tam enough na P S jeden.
E, chyba mam, mam tą grę na P S jeden, wiesz?
Ja myślę, żeby czasem z niej jakiegoś live'ika nie zrobić, bo kurde to jest kozak gierka. Ja pamiętam, jak mój tata się zagrywał i ja tam... E, jak byłem mały, bo ja miałem wtedy sześć lat, tata grał sobie na P S jeden tam po, ciem, po ciemku i wiadomo, jako jestem młody, to generalnie w takie gry no młody nie powinien grać taki w wieku moim, że powinien raczej grać w takie gry jak, nie wiem, Rayman, Pandemonium, czy... Znaczy Pandemonium też to jest taki temat rzeka, bo to też trochę...
No, to prawda.
Mm, ale nie, no Crash, Spyro i tak dalej, nie? I za tamtych czasów zero zero siedem to była trochę taka gra, gdzie rodzice bardzo nie chcieli, żebym w to zagrał, bo za młody byłem jeszcze na to, bo tam jednak, wiesz, inaczej się na to patrzyło niż na współczesne gry teraz, nie?
No, no to prawda.
No i pamiętam, że jak tata grał pewnej nocy, nie? Sobie tam y, siedzi na kanapie, gra na P S jeden, a ja takie tam za kanapy się kampię i oglądam, jak on gra i potem takie, <laughs> o kurde, ale bym sobie w to zagrał. I pewnego dnia pamiętam, że było coś takiego, że byłem sam w domu i sobie odpaliłem tą grę normalnie i sobie tam przyszedłem, potem tata tak odpala i mówi sobie, ty, ja tak daleko zaszedłem? <laughs>
<laughs> O, dobry.
Ale, ale mówię, nie, to po prostu, nie, ja to szczerze miło wspominam te czasy.
Wiesz co, mam nawet pudełko z tą grą.
Justyna chciała mi dać ogólnie to pudełko, bo miałem wziąć od niej, ale zapomniałem. I kurde, co jest z tą śliwką? Czemu ona mnie tak troluje? Nie mogę na nią wskoczyć. Cholera jasna, god damn it.
Eee, a wiesz co mam w pudełku? Płytę jaką? Zgadnij.
No.
Zupełnie coś innego. Bijatyka.
Lol.
Od razu, od razu mówię, że nie Tekken.
Jezus Maria, czemu ja nie mogę skoczyć na tą śliwkę cholerną?
Mm, kojarzysz taką grę Bushido Blade?
Coś kojarzę.
No, podobna do Tekkena trochę. Do Tekkena trójki szczególnie. Bo tam są samuraje.
No kurde, co jest? Nie mogę skoczyć na tą śliwkę. God damn it, o co tu chodzi?
I znalazłem pełny tytuł tego Jamesa Bonda.
Jest, nareszcie, no mów.
The World is enough. The World is not enough.
Dokładnie to.
No, też to grałem ze znajomymi.
Mój tata też grał w tego drugie, drugiego zero zero siedem, bo jest jeszcze jeden zero zero siedem.
No, na P S dwa wyszły chyba ze trzy części, jeśli się nie mylę, bo oglądałem.
Na P S jeden też jest zero zero siedem, ten drugi taki jeszcze.
No, nawet oglądałem jedną recenzję z tych gier P S dwa Jamesa Bonda u Mocnego Browarka, nie wiem, czy taki kanał kojarzysz.
O, mocny browarek kojarzę.
No, nieźle nagrywa te retro recenzje.
Yeah.
Ale ciekawe, jak tam soundtrack z Okaryny Czasu, czy też jest taki, wiesz, nie wiem jak to nazwać, no, żeby nie brzmiało wulgarnie, nie wiem, upośledzony?
Kurde. Yeah. Chociaż ja ci powiem szczerze, że ja, ja, ja bardzo lubię Zeldę, szczerze ci powiem.
Chyba nie jest. No, też, też mi się Zelda podoba, mimo że nie grałem nigdy, ale tak jestem ciekawy, jak tam z soundtrackiem w tych Zeldach na Nintendo sześćdziesiąt cztery.
Zelda chyba ma normalny, taki fajny dosyć. Nie, ja nie wiem czemu, bo te gry prawdopodobnie były takimi ekskluzywami, że na nich jakby twórcy się starali, a twórcy takich właśnie Raymanów czy coś mieli trochę wysrane w te porty, że tak już nad soundtrackiem nie chciało im się głowić, więc dali ten odtwarzany przez ten. Chociaż pewnie soundtrack z Raymana dwójki normalny by nie poszedł i to jest bardziej niż pewne. On by musiał być właśnie taki, jaki jest teraz. Jak nie gorszy.
No, rozumiem. No jeszcze Super Mario sześćdziesiąt cztery ma taki soundtrack bardzo dobry.
No on, on wyjątkowo ma bardzo dobry, ale pewnie dlatego, bo <laughs> he, Nintendo, bo Nintendo wie, jak na swoją konsolę programować przecież.
No i Ubisoft kurczę nie odro-, nie odrobiło pracy dom-, domowej, jeśli chodzi o programowanie i mieli to w dupie.
A to nie tylko oni, chłopie.
Wydali.
Tutaj jeszcze jest taka śpiewka do Crystal Dynamics i do większości twórców, co tam jakby portowali swoje gry na sześćdziesiąt cztery.
No, na przykład Mortal Kombat dwa jest pozbawiony krwi, czy tam chyba jedynka na Nintendo sześćdziesiąt cztery, nie pamiętam dokładnie, która część.
Resident Evil też jest na N sześćdziesiąt cztery chyba.
No, też ocenzurowany.
Też jest?
Chyba nie akurat, ale wiem, że nawet dobra, mu-, dobrą muzykę tam zrobili, bo oglądałem recenzję i nawet dopracowany ten port jest na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Całkiem dobry. Graficznie nawet podobno lepszy od tego z P S jeden oryginalnego.
Mhm, to ciekawe.
Nie wiem, jak Capcom to zrobiło, ale naprawdę odwalili kawał dobrej roboty, bo oglądałem porównania graficzne.
Kurde. No ale mamy teraz sekcję z tym, z rzucaniem złotą kulą.
Ale jeszcze tak powiem od siebie, że jak chcesz sobie nagrać na Crow Zaibatsu Resident Evil dwa na Nintendo sześćdziesiąt cztery, to myślę, że będziesz się dobrze bawił. Mi się przynajmniej tak wydaje, no nie z tego co widziałem do tej pory.
A zobaczymy.
No.
Zobaczymy jeszcze, nic nie jest pewne. Na razie tylko robimy Raymana dwa i na tym skończmy.
Okej. Spoko.
Dobra. <clears throat> Podążamy teraz za złotą kulą, by dostać się znowu tutaj trójkąt Illuminati. Jezus Maria.
Tak, i będziesz otwierał przejście teraz.
Ludzie, ogarnijcie się z tym Illuminati. Ubisoft.
Ubisoft to w ogóle chyba wystaje jakieś dziwne rzeczy tego typu polityczne. Nie wiem, jak to nawet powiedzieć, kurczę. Hmm. No oni się tak walą do tej polityki strasznie teraz, no nie wiem.
Ty ja.
Zawsze tak. A. Jakieś kurde znaki, jakieś krzyże w ogóle, to u nich chleb powszedni.
Dokładnie. No dobra, mamy tutaj sekcję właśnie teraz z tym. Z śliweczką, więc trzeba ją nakierować na naszą stronę. Rayman, podrzuć, atakuj. Niech ona tu przypłynie. Albo poskacze sobie niech tutaj. W ogóle te śliwki są dosłownie nieśmiertelne, jak one po lawie mogą sobie normalnie, kurde.
Nie wiem, może tym są posmarowane jakimś kurde olejem. <laughs> Tak, tak można powiedzieć, nie wiem, kurde. Teorii jest wiele, nie? Mm, albo mi się tak wydaje, że po prostu z jakiegoś tytanu te śliwki zrobione, tylko są pomalowane na kolor śliwek.
I dlaczego Rayman praktycznie podrzucał tą śliwkę i nagle ten... <clears throat> I nagle...
A co się...
Nagle do lawy ona wpadła, ta, ten, ta kula.
Yy, znowu jakaś kurczę głupia anomalia? <laughs>
Tak, przez chwilę był jakiś bug, ale to jest chyba już normalne w wersji na sześćdziesiąt cztery.
A, no normalnie nie wiem, niezłe rzeczy tu się odpierniczają.
Jestem ciekaw, jak chłopaki będą nagrywać Revolution. Bo ja tutaj nagram od siebie tą wersję pierwotną, tą pierwszą, pierwszą.
<laughs> Pierwszą, pierwszą i najgorszą. <laughs>
Ja. No cóż, nie zawsze pierwsza wersja musi być najlepsza. W tym wypadku to jest właśnie sprawdzone.
No. Taka prawda.
Ja.
No może będą tak, nie wiem, lepiej robili teraz te gry, mam nadzieję, przynajmniej.
Oby. A jaka jest u ciebie pogoda, kolego?
U mnie to kurczę ładnie jest ciepło, ciepło, słońce świeci, dziesięć stopni na dworze jest, tylko że wiatr wieje.
U mnie jest z kolei to samo z tym, że nie ma słońca i deszczowo. <laughs> Hehe.
Kurde. Hmm. A wcale nie jesteśmy tak daleko od siebie, nie? czterysta kilometrów różnicy.
No. To prawda, to prawda.
No. U mnie to chyba jutro ma dopiero parę z tego co ja wiem.
Ale całe szczęście, że już tylko deszcz pada, bo ja szczerze mam dosyć zimy, nie chcę zimy.
No w ogóle w tym roku to pogoda jest jakaś taka dziwaczna naprawdę.
Z roku na rok jest coraz gorzej, uwierz mi, stary. Za- zobaczysz z perspektywą czasu, zobaczysz, że za rokiem będzie jeszcze gorsza pogoda.
No. Mm, tak mi się wydaje. Hm.
Pamiętam w ogóle na Crow zaibatsu, jak gamer kiedyś coś gadał odnośnie tych poziomów z lawą w Raymanie, że no lawę się dzieli na dwa ten, na tą czystą i na tą brudną lawę. Ta czysta to ta żółta, a brudna to czer- czerwono-czarna.
No pamiętam, jak on to mówił.
Dziwna trochę analiza, no ale okej. Gamer, gamer ma fetysz do czystej, brudnej lawy.
Mm, ja mam jeszcze, ja mam jeszcze ciekawszą. Dla mnie ta czysta to jest taka, wiesz, normalna lawa, a ta taka bardziej ta brunatna, ta kolorowa taka zmieszana, to jakby miała cząstki magmy w sobie.
Ej, no w sumie nie głupie. Jakby się tak nad tym dłużej zastanowić.
Takie zas- zastygłe kawałki lawy jakby miała w sobie. To wie, może ma.
Może ma.
No właśnie.
Kurde! Wpadłem do lawy. Tej czystej.
No czystej lawy. Nie wiem, może gamer lubi jak jest czysto.
Gamer ma fetysz do czystej lawy, to jest, to jest fakt.
Tak, mam, gamer ma fetysz do czystej lawy, ja mam fetysz do czystości.
Hmm.
Lubię jak jest brudno.
No, ale tutaj będę jeszcze w cholerę czasu siedział, bo nie, Rayman nie może ogarnąć się. Nie może trafić w tą bramę chociaż raz, a porządnie.
No, ja ten tutaj ta sekcja to jest naprawdę przekichana, no niezależnie od wersji.
No.
Wieku, tutaj jak ja na tej śliwce się poruszałem w Revolution, to ja myślałem, że o bo że nie wytrzymam.
Ale cholera, ten poziom jest tutaj mega żółty, ja pierniczę. To jest coś ekskluzywnego pod wersję N sześćdziesiąt cztery, chociaż w Revolution tutaj całe tło było żółte, z tego co pamiętam.
No, pamiętam. No, było takie żółtawe właśnie.
Jakby ktoś się, nie wiem, zeszczał dosłownie.
<laughs> Za to jaskinia złych snów była cała fioletowa, normalnie aż oczy bolały.
No ale wiesz, Jaskinia Złych Snów to jest dosłowny ekskluzyw teraz, tam w Revolution.
No to prawda, bo nawet nie ma lumu, tylko idzie z punktu A do punktu B i walczy z Jano.
To jest. Szkoda, że... Szkoda, że tam nie można się już dostać normalnie w Revolution, że to, żeby dostać się, to musisz nowego save'a aż robić.
No to jest naprawdę trochę głupie.
Ale też z drugiej strony, no nie ma sensu tam wracać, no bo skoro tam nic nie ma poza czerwonymi lumkami, to tak naprawdę poziom trochę na darmo zrobiony.
No to jest akurat prawda.
Na darmo zjada zrobiony. <laughs>
Nie wiem, może chcieli coś nowego zrobić w Revolution, tylko im coś nie wyszło. <laughs>
I im, zacznijmy od tego, że im większość rzeczy nie wychodzi.
Ja wiem o tym, tylko już tak kurczę, nie chcę krytykować, żeby się, nie wiem, Ubisoftowi smutno nie zrobiło.
Nie no, im się smutno zrobi, oni to tam nie ogarniają w większości, albo będą mieli wysrane w tą opinię.
Nie wiem, trzeba kiedyś napisać do Ansela na Twitterze, żeby się ogarnęli, zrobili Raymana cztery w końcu.
No oni ponoć chcą zrobić Raymana cztery.
No wiem o tym, ale coś jakoś tych obietnic, nie wiem, minęło z jakieś dwa lata i ja nic nadal, nadal na temat Raymana cztery nie widzę nigdzie w internecie.
Znaczy dwa lata temu było coś ogłoszone, że oni faktycznie po Beyond Good and Evil dwa chcą zrobić Raymana cztery. Nie wiem, na jakich zasadach on ma być.
No.
W każdym razie chcą go zrobić. A zresztą to ja nie wiem.
No, tak, pamiętam ten tweet, jak właśnie Ansel znalazł tą, tego pluszakowego Raymana w sklepie, sobie wtedy o nim przypomniał i fajnie by było powiedzieć, jakbyśmy zrobili kiedyś Raymana cztery po Beyond Good and Evil.
Tia.
Tyle pamiętam.
Tak było.
No było, było. Pamiętam, że nawet Pixel o tym mówił na jakimś filmie. Nie wiem, czy jak z tobą nagrywał, czy tam u siebie.
I, e, na live żeśmy gadali na ten temat i mieliśmy małą dyskusję. Pozdrawiamy przy okazji.
A, pamiętam.
Też Pixela pozdrawiamy tu przy okazji.
Pozdro, ziomek.
No. I taki oto sposób Umber albo w wersji na P S jeden Colossus utopił się w lawie i idziemy po drugą maskę. W sumie ten poziom aż taki długi nie był.
No tylko trzeba troszeczkę kombinować z tymi kulami czasami.
Albo po prostu chodzi o to, że żeśmy się tak rozgadali odnośnie tych wszystkich rzeczy, że szybko zleciało i nawet nie zwracałem uwagi, gdzie jestem i ten.
No i ci powiem, że na nagraniu prawie mamy pięćdziesiąt minut. <laughs>
Ta, stoper włączyłeś?
Nie, bo mam tutaj zegarek przecież w komputerze.
Aha.
Godzinę mam normalnie.
Akurat to ty wiesz, kiedy żeśmy nagrali. O Jezus, kiedy zaczęli nagrywać. Ja już zapomniałem o, po na-, odpaleniu jakby rozpocznij nagrywanie.
No widzisz, ja jestem dobry, jeśli chodzi o czas. Mogę zastąpić stoper.
Możemy w sumie jeszcze jeden poziom zrobić, albo dwa. Zobaczymy. Teraz po Świątyni Kamieni i Ognia.
W sumie mam jeszcze z godzinkę czasu, to nie widzę problemu.
No ta.
Nikogo u mnie w domu akurat nie ma, to mogę gadać ile wlezie.
No widzisz. Przynajmniej mamy już mały zapas nagrany, tak więc e, chłopaki, Chompski, J B Super, bierzcie się za nagrywanie. <laughs>
Bo jeszcze ja was wyprzedzę. <laughs>
No.
Ale byłoby śmieszne, jakbym na zaibatsu zrobił Devil May Cry'a, kurczę, kiedyś.
Chompski wiem, że chyba chce.
No, mówił mi.
No.
Pisał do mnie, że chce Devil May Cry'a robić.
No.
Fajnie.
To co, robimy teraz jaskinię Echa.